Cześć, tu Kriss. Dzisiaj Wam pokażę, jak podłączyć starszego laptopa pod telewizor. Ostatnio podłączaliśmy nową maszynę, a teraz wygrzebałem jakiś zabytek. Laptop, który znalazłem, to jest Compaq Presario, jeszcze Pentium trzy z dwutysięcznego roku. No i co my tutaj mamy? Nie ma żadnych portów, żeby go podłączyć. Nic tutaj nie ma. Ale uwaga, tu jest specjalny schowek. Porty są tutaj. Otwieramy i mamy port L P T, S-Video, przez który możemy się podłączyć do telewizora, oraz port, y, V G A, chyba najłatwiejszy do podłączenia. No i też jest duża szansa, że telewizor będzie mieć taki port. No bo tutaj byśmy musieli z jakimiś cinczami kombinować w przypadku S-Video, a tutaj sobie kupujemy tylko taki kabelek. Bardzo, bardzo łatwo go dostać. Jest na Allegro, nie jest drogi, kilka złotych kosztuje. Podłączamy z jednej strony, druga strona do telewizora. W większości starszych telewizorów, y, powinien być też ten port dostępny. Ja mam w miarę nowy telewizor, ma cztery lata i jest ten port. Więc szanse są spore, że będzie. Tylko trzeba zapamiętać o jednym. Podłączając, y, laptopa w ten sposób, nie będziemy mieli dźwięku. Musicie się zaopatrzyć jeszcze w kabelek jack i jacka podłączamy tutaj do wyjścia na słuchawki. No i z drugiej strony do telewizora, o ile oczywiście jest takie wejście, zazwyczaj jest. Podłączamy do telewizora, jeżeli nie ma, no to trzeba sobie kupić przejściówkę na przykład na cincha i też się wepniemy do telewizora.